Witam Was, moi drodzy, ponownie na moim kanale. Spotykamy się ponownie w tym miejscu. Oznacza to jedno, że zapraszam Was na kolejny odcinek z cyklu Odtwarzam outfity z Pinterest. Zawsze mam problem z tą nazwą, ale mam nadzieję, że dobrze, <laughs> dobrze wypowiedziałam. Także zapraszam Was na kolejny odcinek. Dzisiaj będę Wam pokazywała outfity wiosenno-letnie. Wybrałam zakładkę trendy wiosenno-letnie. To są trendy trochę zeszłego roku i trendy, które panują obecnie. Niedługo mam ochotę się wybrać na, do second handu. Może uda mi się coś fajnego kupić, w sensie takim, że są teraz modne koszulki, t-shirty, bluzy, które po prostu są obcięte nożyczkami. To jest teraz bardzo modne, bardzo modne są teraz też marynarki oversize'owe, także też bym chciała upolować i w ogóle teraz też są fajne, modne takie komplety zrobione z marynarek takich oversize'owych. Pokażę Wam tutaj zdjęcie przykładowe i bardzo mi się to podoba. To jest tak jakby duża oversize'owa marynarka, która jest obcięta na krótszą i zrobiona jest z tego też spódnica i bardzo mi się to <laughs> podoba. Chciałabym też coś takiego upolować i może sama coś, coś podobnego uda mi się stworzyć. Zobaczymy. Takie są moje plany, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Także mam nadzieję, że taki film Wam się spodoba i zapraszam Was do oglądania. I jeszcze jedno, mogę troszkę dziwnie wyglądać, bo moja twarz jest nadal troszkę opuchnięta, bo ostatnio byłam na zabiegu, na twarz. Ok, zaczynamy od pierwszego prostego outfitu. Dżinsy z wysokim stanem, w ogóle dżinsy z wysokim stanem e, już od dawna są w trendach. Ja bardzo lubię dżinsy z wysokim stanem i tylko takich chodzę. To modne też spodnie rozszerzane na dole, takie szersze, z wysokim stanem. Bardzo mi się ten trend podoba. I muszę takie spodnie sobie kupić, bo bardzo mi się to podoba. Także ona ma brązową bluzkę, taką hiszpankę, chyba tak to się nazywają te bluzki, w kolorze brązowym, do tego ma dżinsy z wysokim stanem. Wygląda jej outfit, ja tutaj nie przygotowałam sobie dzisiaj torebek, więc będę Wam pokazywała outfity bez torebek. Bardzo mi się ten outfit podoba, ja lubię ogólnie chodzić w spodniach jeansowych, lubię ten styl e, bluzek. Już od dawna mówiłam, że bardzo lubię <laughs> właśnie bluzki w tym stylu, sukienki w tym stylu, to jestem ja. Ok, przechodzimy do następnego outfitu, do następnego looku. Wygląda on tak. Jak widzicie, ona ma założoną czarną bluzkę, e, ma założoną spódnicę taką długą ołówkową. Ja też mam założoną spódnicę ołówkową długą, ona jest, sięga mi za kolano. Ona jest w kolorze tak samo brązowym, e, dopasowana do ciała, przylegająca, do tego białe buty sportowe, e, trampki, plecaczek czarny i tak wygląda kolejna propozycja outfitu. Powiem Wam szczerze, bardzo mi się to podoba, bardzo dobrze się w tym czuję, ponieważ ja lubię takie dłuższe e, spódnice, sukienkę, już to wszystko <laughs> lubię.
e, dłuższe i bardzo dobrze się w tym czuję, wygodnie, więc tak wygląda kolejna propozycja. Jak widzicie na zdjęciu ona ma ubraną e, marynarkę oversize'ową, taką kremową. Ja mam nałożoną lekko oversize'ową, aczkolwiek wolałabym, żeby była bardziej, ale mam jaką mam. Pod spodem ona ma założony gorset, ja założyłam taką bluzkę zieloną i do tego ma założoną białą spódnicę. Ja też mam białą i tak prezentuje się kolejny look, outfit. I kolejna propozycja wygląda tak bardzo podobnie. Jak widzicie, ona ma założoną sukienkę czerwoną w białe groszki. Ja też mam taką sukienkę, do tego mam założoną kurtkę jeansową. Myślę, że to jest bardzo fajny outfit taki na dzień. Też bardzo wygodnie się w nim czuję, bo ja ogólnie bardzo lubię sukienki. Tak lekko, <laughs> lekko się czuję w, tej, w tym outficie. Także tak wygląda kolejna propozycja. I kolejna propozycja. Bluzka w tym stylu, którym lubię, o którym wam wcześniej mówiłam. Dlatego założone spodnie krótkie, aczkolwiek one nie są takie krótkie, bo są z tych dłuższych, <laughs> nazwijmy to tak. Właśnie takich krótkich nie lubię, ja właśnie lubię takie spodnie e, troszkę dłuższe. Z wysokim stanem, do tego jeszcze pasek by się przydał, ale ja jak zwykle nagrywam w, w pośpiechu, e, <laughs> więc do tego jeszcze bym założyła jakiś pasek, bo tutaj była e, w tych spodniach taki przeplatany sznurek, więc myślę, że może to by, to by lepiej wyglądało z tym sznurkiem. W każdym bądź razie tak wygląda kolejna propozycja, też mi się bardzo podoba. E, fajna, letnia, wygodna, także jestem jak najbardziej na tak, też mi się bardzo podoba ten styl. Ok, przechodzimy dalej, kolejna propozycja. Biała bluzka, biały t-shirt, do tego spódnica też taka dłuższa z falbankami. Ja mam taką z takimi falbankami szalonymi i e, ja ją kiedyś kupiłam i jak widzicie, ja ją kupiłam chyba dwa lata temu albo może i nawet więcej. Ja ani razu jej nie złożyłam, bo jakoś, nie wiem, nie mogę się przekonać, czy jakiejś okazji nie mam do tego, chociaż to można i na co dzień nosić właśnie w tej wersji e, jak teraz, czyli po prostu jakiś t-shirt i do tego ta spódnica, nawet trampki, e, buty sportowe, będzie to fajnie wyglądało, ale jak widzicie, jeszcze ani razu ją nie ubrałam, także <laughs> zobaczymy, może w końcu ją ubiorę. Zobaczymy. W każdym razie tak wygląda kolejna propozycja. Czarna, zwykła sukienka przylegająca do ciała, do tego założona jest taka katana sztruksowa, e, obcięta nożyczkami, o tym co mówiłam wcześniej. Tutaj ja też mam tą obciętą nożyczkami, <laughs> taką kupioną, tylko ona właśnie jest dłuższa, jak widzicie na zdjęciu obok jest ona fajna, krótka, i dlatego mówię, że jak się wybiorę na łowy, może uda mi się jakoś znaleźć oversize'ową nawet i po prostu Obetnę nożyczkami i to bardzo fajnie wygląda. Tak prezentuje się kolejna, kolejny outfit. Bardzo fajny, wygodny, komfortowy. Przechodzimy do odważnego outfitu. Outfit dla odważnych. <laughs> Chusty, chusty, bardzo modne są teraz chusty wiązane na różne sposoby, jak możecie zobaczyć na zdjęciu obok. Brałam do tego takie spodnie skórzane i zawiązałam chustę w ten sposób. Można oczywiście wiązać ją na różne sposoby. To jest dość odważne. Nie wiem, szczerze mówiąc, czy ja bym miała odwagę wyjść w takiej chuście. Okej, i kolejna propozycja. Z tej już się czuję troszkę bardziej komfortowo, <laughs> dlatego że te spodnie są właśnie shorty z wysokim stanem, więc modne właśnie to jest, żeby nosić shorty z wysokim stanem i chusty zawiązane na różne sposoby. To jeszcze jest w miarę ok, dlatego że są spodnie z wysokim stanem i nie czuję się tak za bardzo odsłonięta, <laughs> może tak. Aczkolwiek tak nie wiem, czy bym w takiej chuście się gdzieś wybrała. Kupuje się takie chusty już gotowe, zrobione i też właśnie dużo osób własne chusty tak zawiązuje i też w inny sposób się zawiązuje. Także tak wygląda kolejna <laughs> propozycja. I to tyle, moi drodzy. Tyle przygotowałam outfitów na dzisiaj. Mogłabym zdecydowanie więcej przygotować, ale dajcie mi koniecznie znać, czy Wam się ta seria podoba, czy Wam się nie podoba, czy robić dalej, bo mam dużo <laughs> opcji, dużo propozycji do wyboru. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w następnym filmie. Pa!